Jodła koreańska, wyrób polski. Zobaczcie. Jodła koreańska, produkt polski. Miały być bombki na awokado, ale jednak będą na choince. Chociaż awokado przerosło choinkę. Choinka taka mała. Proszę się przestać.
Co mam się przedstawić?
Dlaczego nie jesteś w mikołajowej czapce, tylko w takiej?
Bo ja sobie niebieską zrobiłam, bo mi w niebieskim jest ładnie.
Nie no, ta choinka, jestem zadziwiony. Ja ją wsadzę, przecież ona jest... Życzymy wam dużo zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze. Spędzajcie święta w zdrowiu i spokoju. Życzymy wam spokojnych świąt, bez problemów, bez kłopotów, wspaniałych spotkań z najbliższymi, z rodziną, z przyjaciółmi. Spędzajcie miło czas, odpoczywajcie. Niech wam czas płynie bardzo wolno. Wolno po to, żeby te chwile zostały z wami jak najdłużej. Co, Dziobusiu? Jak ci się podoba? A na nowy rok życzymy wam spełnienia marzeń. Niech ten rok będzie pełny radości i szczęścia. Niech to będzie najlepszy rok, jaki możecie sobie tylko wyobrazić. Niech wszystkie wasze problemy i troski po prostu znikną. Niech wszystko idzie po waszej myśli. Niech wszystko udaje się wam tak, jak sobie to zaplanowaliście. Życzymy wam wielu przyjaciół wkoło, ludzi, na których zawsze możecie liczyć, ludzi, którzy zawsze pomogą, gdy to będzie potrzebne.
Życzymy Wam zdrowia, pomyślności, szczęścia i radości. Czyli jednym słowem wesołych świąt Bożego Narodzenia.